W Centrum Kultury Teatr odbył się jesienny koncert liryczny zatytułowany Dopóki jesteś w wykonaniu wybitnych artystów teatru Baj Pomorski oraz chóru szkolnego z Wałdowa Szlacheckiego.
Od wielu lat w naszej szkole rozwijamy teatr, sztukę na tyle, ile mamy talentu i serca z naszymi uczniami. Od wielu lat występujemy już jako stały gość, co dla nas jest wielkim zaszczytem w Centrum Kultury Teatr. Dzisiaj już nie po raz pierwszy mamy premierę z chórem szkolnym, który pracuje od roku, z panem Krzysztofem Zarębą. Jest to muzyk wspaniały z Baja Pomorskiego, z Teatru z Torunia. Mamy też jego przyjaciół, aktorów i mamy wspólny koncert jesienny, liryczny w Skaldowie. Skromnie chcemy wyśpiewać to, co oni pisali, co komponowali, bo to jest wybitne. Teatr musi być w szkole, bez teatru, powiem tak, nie może być szkoły.
Z chórem, przy którym powstała Fundacja Artystyczna, chcemy zacząć cykl koncertów sięgających źródeł polskiej piosenki. Zaznaczam, polskiej piosenki. Rozpoczynam od Skaldów, ten zespół, który obchodził w zeszłym roku 50-lecie, który jest wyśmienicie wykształconym zespołem muzycznie po Akademii Krakowskiej i materiał dźwiękowy i tekstowy <clears throat> jest na najwyższym poziomie, więc chciałbym przeszczepiać w młode pokolenie dzieci to piękno w przekazie dziecięcym. Słowa poważne nabierają fantastycznego sensu i prostoty.
Jestem po prostu zachwycona, tak jak zawsze. Jak dzieci nasze występują, to jest to radość dla serca i dla duszy. Także wspaniale, że mogliśmy kolejny raz przedstawić w teatrze tak wspaniałe widowisko i zawsze zapraszamy ze szkoły z Wałdowa Szlacheckiego.
Wybitne utwory w wykonaniu dzieci robią na publiczności duże wrażenie już od 6 lat. 13 stycznia zapraszamy do klubu Akcent na kolejny koncert.